No i siemanko, siemanko, Silver z tej strony. Witam was mistrzowie i mistrzynie, witam was na kanale, a dzisiaj kopiemy sobie z kolegą Krzysiem. Kolega Krzysiu, tak jest, z tyłu, na łączu, tutaj właśnie rozmawia sobie z częścią rodziny. Jak wiadomo, są święta, odcinek pewnie będzie wyemitowany po świętach, także dopiero po świętach go sobie obejrzycie. Logiczne. <laughs> Okej. No, także mam nadzieję, że odpoczywaliście, napełnialiście brzuszki sałatką jarzynową i innymi frykasami. Tak jest, a my będziemy czesać. A co będziemy czesać? Dzisiaj w menu mamy... Mamy dzisiaj co? Nie, nie. Tych pulo tutaj nie mamy, niestety, i pewnie mieć nie będziemy. Gospodarza nie widać, nie słychać. Ale jak się pojawi, to będę atakował. My dzisiaj mamy takie oto piękne lasy. Jak widać wzdłuż takiej drogi. Masę wyłączeń już od leśnictwa, masę wyłączeń już na, na to wszystko jest też z poziomu urzędu. W okolicach mamy tutaj do czynienia z grodziskiem stożkowatym, także zobaczymy, może coś tam się uda jeszcze uratować z ziemi. Dobra, będę meldował. Nie nastawiam się jakoś specjalnie, wpadłem dzisiaj, że tak powiem sobie, odpocząć, spalić kalorie, zresetować trochę umysł. No i kto wie, może coś uda się pokazać. Zabieram was zatem wspólnie na tą przygodę do lasu. To co? Nie marnujmy czasu, lećmy razem. Wio! No i mój pierwszy, pierwszy sygnał. Praktycznie. <laughs> Nie wiem, co tu będzie, ale między tymi skarbami coś może fajnego, ciekawego do tatiego. Zostańcie z nami, lecimy! No i zdaje się, że towarzyszy nam dzisiaj pierwszy gołąbek. Tak jest, elegancki pierwszy gołąbeczek. Niebieska, rok dziesiąty, zdaje się, dobrze rozczytałem. No. A my co? Ojej, wyjdę z tej ciemnicy. O, tutaj do ludu się pokażę. No, czyli mamy taki oto fajny gołębiano. No, także co? Sałatka się układa. Ale te pola swędzą, popatrzcie tylko.
Mm. Człowiek by pokopał. Normalnie, nie idzie się opanować. <laughs> Lecimy.
Do, do lasów leciał jastrząb.
No. Jastrząbki tutaj latają. Krzysiu melduje, że nawet mu przeleciał nad głową i wbił się ładnie do lasu, szykując nam kolejne tutaj przygody na kolejne odcinki <laughs> z obrączkami. Właściciel tej obrączki skończył w sposób wiadomy. Rok dwa tysiące szósty, tak? Gdzie to jest? Szósty na to wychodzi. Dobra. Chyba tak. Obrączka pikna jak sto złotych. <laughs> Kurka baszka, ja tam lubię. Rozejrzę się, być może będę miał tego więcej. Okej, do kolejnego. Hmm. I to jest denar leśny typowy. Nowa, niższa cena. Może warto sprawdzić. Do kolejnego. No i ponownie caps lock. Zawijam śmieciora. Lecę dalej. No i tak oto pierwsza moja krągłość. dwadzieścia groszy z P R L u. Tym wam wrzucę wrzuteczkę, gdyby ktoś nie wiedział, jak wygląda. No, może mi się zaraz uda ustalić rocznik. Dajcie chwilkę. siedemdziesiąty trzeci. Także pozdrawiamy. Być może oglądają, a być może nie. Lecimy dalej. No, udało się trafić guziczek. Taki oto ładny guziczek, nie powiem. No, taki ciut, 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 ciut bym powiedział. No parę wiosen ma na pewno. Sądzę po tej stópce tutaj z tyłu. No ale żadnych bić nie widać. Ornamentów, także co? Rzucę wam tu na podgląd najwyżej. I jak coś, lecimy, lecimy dalej, nie? No co to będziemy tak zwlekać. Lecimy. Cudów nie ma, ale jest zamek błyskawiczny. <laughs> I tak oto nie wierzę. <laughs> Ale seria. Poprzedni wypad, trafienie i tym razem nie inaczej. Fakt zeszłoroczny, na, na stół zeszłoroczny, ale jest taki mały koziołeczek. Ja oczywiście go przytulam. Dzięki piękne. Taki prezent na zajączka. No co, lecimy dalej po konkretne fanty z konkretnego zdarzenia. Jo! I zdaje się, trafiliśmy fant dnia. Oh yeah! Oh yeah, chodź do mnie. Taka oto kaczka. Czyżby? Mik, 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 mik. Ale agresywna kurwa. Dobra, odkładam ją, skąd ją tutaj zastałem. Właściciel się może po nią zgłosi. A może na powrocie ją zabiorę do wozu. Pomyślimy. Nara.
Wierzcie mi lub nie, ale chyba wymodlona moneta, krągłość, no taka, która już naprawdę raduje moje oczko. Jest nią oczywiście boratynka w stanie zajazd, dlatego na podglądzie wam tu pokażę mniej więcej, jak w teorii powinna wyglądać taka y, piękność. <laughs> No jest pięknie, no już mi się podoba. Aj, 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 no. No i ten parostek. Moje fanty dnia. <laughs> No dobra, nie przekreślajmy jeszcze, że tak powiedzmy, całej wyprawy. Jeszcze mam kawałek do samochodu, a jak wiadomo, na powrocie las lubi zaskoczyć. No to zobaczymy. Ruszajmy. No i mamy chwilkę, żeby sobie trochę przycupnąć i pogawędzić. Powoli wracam do samochodu. Już mam w sumie auto za plecami. Dosłownie kawałeczek. Zaraz pewnie wyłączę sprzęt. Czekam za Krzychem, żeby po prostu wydostał się z tych zarośli. No i co? Sprawdzaliśmy dzisiaj dwie działeczki, z czego tylko jedna taka większa wydzielenia, jedna cała. No, coś tam powpadało. Pewnie zobaczycie, pewnie wam tam pokażę, pomijając tam jakieś śmieci, typu jakieś blaszki, kapsle, bo to jest tam bez sensu, tam z grubsza wam tego nie pokazywałem, chociaż tego trochę tam było. No, z ciekawostek, coś się udało ugrać, no to chyba będziecie wiedzieć, że to jest ten parostek. Yy, oczywiście boratyneczka, która mnie niezmiernie raduje, jest w tej moneciarce ładnie, pięknie schowana. Tutaj wam dam podgląd, gdybyście, że tak powiem, pominęli ten fragment i przeszli od razu do podsumowania, bo i tak się zdarza. <laughs> Pozdrawiam Bartek, wiem, że tak robisz, <laughs> łobuzie. <laughs> No, no i parę oczywiście obrączek gołąbka, fajna sprawa, Krzysiu też się może poszczycić obrączką, tutaj dziesięć feningów mu wpadło. No, no co, będziemy pewnie w przyszłości dalej czesać te lasy, chociaż nie powiem, jestem trochę nimi zmęczony. Już Darek coś tam wspominał, że czas chyba otworzyć sezon w wodzie. Sezon w wodzie, wydaje mi się, że był przez was dosyć lubianą serią. Dosyć lubianą serią, tak, i kto wie, może coś tam czeka w głębinach na nas, żebyśmy sobie mogli trochę porekinować. No, no a póki co czekamy za zgodami z urzędu na pola. Mam trochę pól ja, trochę pól ma Krzysiu, no i trochę jeszcze muszę dokoptować na jedną zgodę. No może dojdziemy wspólnie do jakiegoś takiego momentu, w którym będziemy mogli, że tak powiem, po tych polach, ugorach czy członkach, no regularnie, że tak powiem, chodzić, czesać, sprawdzać. Jak mi się wydaje, że generalnie pola były zawsze najciekawsze, przynajmniej w moim wykonaniu mi się najlepiej chodziło. No lasy tutaj nam nie błogosławią od dłuższego czasu, także cóż mogę rzec. <laughs> Czas zobaczyć, co się dzieje w wodzie. <laughs> No, a lasów generalnie tych zgód trochę jest, no ale kurczę, kto to sprawdzi? No, mówię, średnio wychodzę raz w tygodniu, na więcej czas mi nie pozwala, no bo jak, no trzeba pracować, trzeba, że tak powiem, żyć. No, gdzieś tam się udaje zawsze wygospodarować chwilę, żeby wyskoczyć i dla was coś nagrać. No to co, jeżeli wam się podobało, to wiecie, co macie robić. Jakaś subskrypcja, komentarz, łapka w górę. No, ale odkryłem w statystykach ostatnio, że... O tam, Krzysiu. Co, trafiłeś coś? O, Krzysiu coś chyba trafił. <laughs> Zaraz go wywołamy. Jak tam, Krzysiu, trafiłeś coś? No, a statystyki jasno tam wspominają, że... No, Krzysiu mówi, że kawał blaszki. No ogólnie co? Statystyki mówią mi tutaj, że siedemdziesiąt procent z was nie subskrybuje mojego kanału, także hmm, jeżeli możecie być tak dobrzy, zasubskrybujcie. Daje nam to kopa, że tak powiem, do dalszych działań. Nie? Co tutaj więcej mówić, to wy nas napędzacie, także wy widzowie, także <laughs> bez was nie ma kanału. <laughs> Jakby nie było. Dobra. O, skoro już sobie pogawędziliśmy, może się uda jednego razu jakiegoś live'onga przeprowadzić z terenu, jeżeli uda mi się ustabilizować łącze albo dojść do tego, jak to zrobić technicznie. Poprzednim razem próbowałem w lesie odpalić, nie, nie ukrywam, transmisję. No ale tutaj mieliśmy problem techniczny, cały czas mi zrywało. No i wyszło jak wyszło, że nie udało się finalnie tego przeprowadzić. No nic, będę tam próbował, może gdzieś chwycę lepsze pole, jak to mają lepsze pole. No i wtedy podziałamy. Dobra, to póki co. Dzięki, że oglądaliście. Lecę dalej. No i cześć.